dwudziestego szóstego czerwca w miejscowości Łoniowa obchodzono potrójny jubileusz. W tym roku mija siedemset lat od założenia wsi. Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła drugiego obchodzi sto dwudzieste piąte urodziny, a swoje stupiętnastolecie tutejsza Ochotnicza Straż Pożarna. W uroczystości wziął udział marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
No piękne trzy jubileusze, ja dlatego dzisiaj jestem tutaj, żeby dzielić tą radość z wszystkimi e, mieszkańcami.
W trakcie wydarzenia marszałek wręczył między innymi złote odznaki honorowe województwa małopolskiego Krzyż Małopolski. Otrzymali je dyrektor szkoły podstawowej Maria Marecik oraz ksiądz Zbigniew Pabian.
Wyróżnione dwie osoby szczególne. E, zrobiliśmy to z największą radością, przyjemnością i z pełnym uznaniem na wniosek e, pani radnej, która nomen omen pochodzi z tej miejscowości, pani Anny Mikosz. E, z tego się bardzo cieszymy i wszystkich mieszkańców Łoniowej serdecznie pozdrawiam.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.